Leszczak znowu do środka. No i teraz od chyba ręki Brzyskiego po słupek piłka wyszła na aut. Kolar. Kolar! No, on potrafi strzelać bramki. Surmiak, Surmiak. Uspokoił grę, ale przeczytał to wszystko Hyży. Podobiński, Krawiec, Krawiec, Krawiec! Jeden do zera. Wykorzystuje tą sytuację, ten błąd w ataku. Leszczak. Sabalseta. Leszczak! Jeszcze Sabalseta tak przed siebie. Prokop, Prokop, Sabalseta broni Brzyski. Staszowski, Krawiec, Krawiec, Krawiec! Ze swojej bramki Prokop. Sabalseta, Sabalseta! No to jest cały Minor Sabalseta! Jak dostaje taką piłkę na piwocie, to potrafi się odwrócić. Został przez działaczy Bochni wypatrzony na Mistrzostwach Świata na Litwie. Bo naprawdę z przyjemnością się patrzy na tego zawodnika. Ale teraz Leszczak, Surmiak, Słupek przybył, dobił i mamy no taką szybką odpowiedź. Dwie bramki w ciągu kilku sekund. Wojciech Przybył. Bo braki kadrowe są wyraźne, jeżeli chodzi o Bochnię, ale na jakości drużyna nie traci. Leszczak. Dobrze pomógł Górka, kontratak Sośnicy. Górka, Górka w Kolara wprost i teraz jedziemy w drugą stronę. Przybył, przybył do Doroszkiewicza, Doroszkiewicz, ależ interwencja Brzyskiego. Ale chyba bym, będąc sędzią, tego nie gwizdnął, ale nie chcę się wymądrzać w tej sytuacji, mając monitor. I jeszcze powtórka, ale to za chwilkę. No i chyba będzie rzut karny. Sabalseta, Sabalseta, no i gdzieś wcisnął tą piłkę z rzutu karnego. No Brzyski niepocieszony, niezadowolony, bo miał gdzieś na nodze, na bucie tą, e, tą piłkę. No muszą chłopaki bardziej podnosić tą piłkę od ciut, bo cały czas Kolar ma tą nogę na ziemi i obijają tą nogę Kevina gracze Sośnicy. Jeszcze raz Krawiec, Krawiec, Kaczmarczyk i mamy trzy do dwóch. Ależ asysta Stanisława Krawca, no dobrze teraz pograli. Tego brakowało w tej pierwszej połowie. Leszczak kapitalnie. No i co? I bramka Doroszkiewicza, nie? Chyba tutaj rzut wolny pośredni. Nie wiem, co teraz pokazał sędzia tego spotkania.
Hyży. Sabalseta, Sabalseta, Doroszkiewicz! I teraz już nie ma żadnych wątpliwości. B S F podwyższa wynik w Gliwicach na cztery do dwóch. Asysta Minora Sabalsety. Sebastian Leszczak dzisiaj gra z krótkimi przerwami <laughs> prawie cały mecz. Ale teraz Petrowicz, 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 no przekombinował jeszcze Petrowicz, Brzyski. No, <laughs> czy, zwłaszcza Sebastiana Leszczaka, no są naprawdę ogromne. Sabalseta! No to jest w jego stylu. Odwrócił się, przyłożył te proste podbicie w prawej nodze. B S F wygrywa z Gliwicami, ale teraz Kaczmarczyk, no niewiele brakowało. Po raz kolejny Kolar, to taki cichy troszeczkę bohater tego meczu. Bo te Sośnica, Sośnica tę sytuację ma. Teraz Hyży i mamy bramkę! Ależ przyłożył teraz Michał Hyży. Górka, Górka, do Sowuli, Górka, Górka i mamy pięć do czterech! No jakby uspani troszeczkę gracze B S F-u. Surmiak, Sabalseta, Leszczak, Leszczak, Sabalseta, Brzyski broni! Surmiak, Sabalseta po raz kolejny Brzyski. To musi być jakiś konkret, to musi być przyspieszenie piłki. Tak jak teraz, dobrze to Górka z Kaczmarczykiem chcieli z pierwszej piłki, ale połapał się w tym wszystkim Przybył i teraz Surmiak pomylił się o centymetry. Pressing. Kapitalnie to teraz pograli. Kaczmarczyk, Kolar gdzieś tam ręką po rykoszecie, ale naprawdę to bardzo dobrze wyglądało. Ale chyba już B S F tego nie odda. No i koniec tego spotkania. No B S F A B J Bochnia wymęczyło to zwycięstwo, wyszarpało, można powiedzieć. No w Gliwicach zapewne nikt z Państwa się nie spodziewał w końcówce jeszcze takich emocji. No ale dopięli swego, a Gliwiczanom naprawdę gratuluję dobrego występu, bo tutaj walczyli do samego końca.